Popowiadać o egzotycznych ziołach, które hodujemy razem z moją mamą. Dzisiaj chciałam Wam popowiadać troszeczkę o perilli, zwanej też shiso. Jest to zioło, spotkałam też się z nazwą japońska mięta, ponieważ jest spokrewnione z miętą, jednakże nie ma z nią wiele wspólnego, jeżeli chodzi o smak i aromat. Jest to zioło pochodzące z Chin, jednak uprawiane i wykorzystywane na szeroką skalę w Japonii. Można także spotkać je w Korei. Jak możecie zobaczyć, ta roślinka tutaj jest jeszcze niewielka, ale rośnie bardzo szybko na ekologicznych nawozach. Natomiast takie dorosłe shiso może dorastać nawet do metr 20, więc jest to troszeczkę. Perilla występuje głównie w dwóch odmianach. Będzie to perilla zielona albo perilla czerwona. Shiso czerwone rośnie troszeczkę wolniej i troszeczkę trudniej się ukorzenia. W każdym razie, jeżeli chodzi o wykorzystanie tej rośliny, wykorzystuje się ją do celów kulinarnych. Te listeczki, takie jak teraz, one są jeszcze bardzo niewielkie, ale pokażę Wam, one się zaczynają tak wyszczępiać. Nie wiem, czy tutaj widać, mam nadzieję, że tak. I kiedy roślina dorośnie, a wyrośnie całkiem, całkiem sporo, liście zrobią się dość duże i te duże, dorosłe liście są twardsze i używa się je do gotowania. Natomiast taki tutaj jak młody i świeży można przygotowywać sobie spokojnie na surowo. Oprócz tego, kiedy roślina zakwitnie, można używać, przepraszam, jej nasionek i podobno dodaje się je na przykład do ryżu, którego smak wzbogacają. W Korei na przykład z shiso także ekstrahuje się różnego rodzaju, znaczy ekstrahuje się olej, który jest także używany do gotowania. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o jakby takie ogólne właściwości. Natomiast jeżeli chodzi o smak, przypomnę sobie, ma taki bardzo specyficzny zapach. Smak jest, no po prostu nie mogę Wam go opisać, bo jest dość niesamowity. Na początku taki liściasty, później intensywny. Taki smak troszeczkę jakby ziele angielskie. Kurczę, no ciężko mi to opisać. W każdym razie smak jest dość łagodny, ale taki bardzo wielowarstwowy, jakby troszeczkę właśnie to ziele angielskie, troszeczkę zielenina, no nie wiem, jak to opisać, przepraszam Was bardzo. Do czego zamierzam wykorzystywać shiso, ponieważ też go mam sporo. Początkowo planuję wykorzystać je troszeczkę na surowo, dopóki jest jeszcze niewielkie. Myślę, że będę robić różnego rodzaju rolatki, wykorzystywać je do zup. Teoretycznie tam, gdzie wykorzystuję miętę, możemy też wykorzystać shiso, ale ma bardzo specyficzny smak. I dodam jeszcze, że w Japonii jest tak popularne, że Pepsi wypuściła nawet specjalną Pepsi o smaku shiso.
Chyba Pepsi by mi nie smakowała w tej konfiguracji. W każdym razie to tyle o tej roślinie, bardzo ciekawej moim zdaniem. Jeżeli chodzi o dostępność, to shiso nie widziałam nigdzie w Polsce. <laughs> No i to też jest powód, dla którego sobie po prostu je wyhodowałam i chciałam je mieć. To mam, będzie jeszcze większe. W każdym razie, tak jak wspominałam, moi rodzice mają szkółkę krzewów ozdobnych, więc jak najbardziej jest możliwość wystawienia tej rośliny, wiadomo, nie jakiejś olbrzymiej ilości, ponieważ ich nie mam, na Allegro, albo też gdybyście byli zainteresowani, to mogę ewentualnie podwieźć troszeczkę do Krakowa, czy tam na giełdę kwiatową. W każdym razie to tyle, jeżeli chodzi o tą roślinę. Myślę, że mam tyle jej zasobów, że będę mogła próbować przeróżne rzeczy i potrawy z wykorzystaniem shiso. I czy kiedyś w ogóle spotkaliście się z shiso albo z jakimiś innymi egzotycznymi ziołami, które chcielibyście, nie wiem, może wypróbować, albo macie jakieś sprawdzone przepisy? Będę wdzięczna za uwagi. I to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w Ziołowym Zakątku. Zapraszam do przeczytania postu, gdzie wszystkie informacje będą uszeregowane. Do usłyszenia i życzę Wam miłego dnia.